Witajcie widzowie moi drodzy! Dzisiaj jesteśmy w grze Cat Goes Fishing. Możemy tutaj ostatnio mało nagrywałem z Cat Goes Fishing, ale chcę do tego powrócić, odkryłem bardzo ciekawą rzecz. Tutaj jesteśmy już jestem już na dalekich lądach, gdzie są takie fajne rybki. Już widziałem smoka, ale wy jeszcze tego nie widzieliście. No, ta rybka mi zjadła jedzenie. Trzeba chyba kotwicę, no mam tutaj kotwicę, już upolowałem kogoś za tą kotwicę. Ale dajmy tą na razie. Rakietę i lampkę, żebyście wszystko widzieli, widzowie. Dobrze. Tutaj trzeba najechać tutaj myszką i zrobić... Tutaj jest gdzieś pieczara smoka. Trzeba najechać tu, tu, tu. Popłyńmy tu. No i bardzo, bardzo w dół trzeba płynąć. Tu prawie, że nic nie widzę. Nie, to było gdzieś indziej. To było gdzieś indziej. Już na widoczności. O, tutaj gdzieś to było. Tutaj są te ryby, więc tutaj gdzieś była ta jama pieczara smoka. No to była jaskinia. Musimy znaleźć glony. O! Są. Czyli ostrożnie wchodzić. Tutaj będziemy odkrywać tą jaskinię. Ja myślę, że to jest pieczara smoka, jak to jest. Co tutaj w ogóle jest? Jakieś dno? Dno samych dnów? Ja nie wiem, ale szykuję przynętę, żeby coś mi dużego zjadło. No nie mnie, tylko Co to było za... Co to był? Czy to był ten legendarny ktoś, kto pilnuje jaja? Był tam ktoś legendarny, który pilnuje jaja. Co to było za... Trzeba będzie poszukać smoka i ich tam zaprowadzić. Bo kotwicę niepotrzebnie robiłem. Latarka oczywiście. I tutaj sobie popłyniemy. No i tutaj gdzieś on jest. Rzucam wędkę. On gdzieś tutaj był. Musimy poszukać tego smoka, bo... A, muszę mieć najpierw chyba piranie, żeby on mnie w ogóle zjadł. O, jest smok nasz. Musimy go czymś skusić. Ale chyba go nie skusimy czymś takim. A, kusi go to, więc... Jak on jest tam, no to musimy zaplanować. Sami widzicie, że ten smok jest przepotężny, więc trzeba robić szybkie ruchy. To jest jama smoka. Ale tylko wiem tylko jednego youtubera, który zapolował na tego smoka. Trzeba go wymijać. Jak go upolujemy w tym odcinku. Smoku. Smoku z szofoku. Zetnij przynętę.
Trzeba rzucić i go jakoś upolować. Ja zaczynam nie cierpieć tego smoka. Ale spróbujemy w tym odcinku. Trzeba mieć bombę. Nie, rakietki niepotrzebne. No i może chyba ucieknie, czy nie? A, nie kupiłem tutaj latarki dla was, żebyście go widzieli. Jak zapada już noc, no to mam na niego bombę. Do tego rekina, który tam pilnuje. Odgoniło go? Nie no. Nie mówcie mi, że go nie ma. Ja tam wezmę to jajo. Ten smok musi tam być. Musi. Widzowie. Nie, to gdzie to było? A, tutaj to było. No i mówcie mi, że ja go...
Nie. Dobrze, zobaczymy tylko go. I on tam gdzie się czai. Nie no, smok nie mógł uciec tak sobie po prostu. Na pewno gdzieś tutaj jest. Nie. Idziemy chyba normalnie łowić, nie tego smoka i ja już się chyba nie interesuję. Nie mogę się nie interesować głównym celem gry. Tutaj są piranie gdzieś. To nie są chyba piranie, tak. Dla mi to wygląda jak pirania. Muszę poszukać jakiejś po prostu ryby. O. Co to jest za ryba? Ja chcę mieć taką. No kupię sobie kotwicę, żeby... Jak już mam milion, no to czemu kotwicy by sobie nie kupować? Milion, że wszystko kupuję. Zużyłem teraz w głupi sposób kotwicę. Tu sprawdzimy.
Tutaj proszę. Wiecie, czemu dawno Cat Goes Fishing nie było na kanale? Po prostu troszkę zapomniało mi się o tej grze. Troszkę mi się zapomniało. Idziemy do góry. Ile ona w ogóle ma kasy? Bo jak on jestem łasny na trochę kasy. Gast. Z Minecraftu normalnie gast. Sprzedajemy. Szybko idziemy tam. Może złowimy lepsze łowy. Tutaj na razie są same piranie. Proszę, złowiłem tutaj taki żółw. Mi to wygląda jak żółw, ale to jest przecież Cat Goes Fishing, więc... Ze żółwów chcę. Nie. Tych małych żółwików pewnie się nie da. No zawsze łowi tego dużego, a nie te małe. Pewnie się jakoś da, nie że nie da. Teraz dajesz, łowisz. O! Złowiłem jakiegoś średniego, ale to niego. Może chcę złowić jakiegoś epika. Wielkiego. Smoka na przykład, ale i tak, i tak nie dam rady złowić smoka. O, zobacz, jakie fajne. Co tam było? Ja chcę to mieć. Dawaj mi tą rybę. Dawaj mi tą rybę. Ona chyba się boi światła. No, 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 no. O, płaszczka. No to jest jak oko wykoli. To NASA pracuje.
Tak. Sobie jakąś małą rybę, no już do ciebie idę, gościu. Byku. Nie mów mi, że muszę tam iść, żeby złowić jedną małą piranię. A jak już się łowi ryby? Jak widzicie w katalogu, to już dużo ryb złowiłem, takiego na przykład. Złowiłem, nie na odcinku. Dużo mam tych. Nie, ale jeszcze będziemy nadal grać, dopóki nie złowimy tych wszystkich. Ten na przykład. Co to ma być? Ja chciałem go złowić, a on tyle mi kosztuje? Nie, nie, nie mówcie mi, że smok tyle kosztuje. Bo z całej gry tyle kosztuje. Nie mówcie mi, że ten soda fish kosztuje tyle, co ten. No to jest niemożliwe. Niemożliwa niemożliwość. Jeszcze mi rekin zjadł. Jak ja tego nie lubię. Jakbyśmy złapali tego, ale mi pasek doświadczenie mi płynie. Zobaczcie jak mi, zobaczcie, widzę jak sterka. To wszystko mi sterka, ale już. No w ogóle nie ma takiego słowa jak sterka, więc ja chcę złowić tamtą rybę, która tam... Zaraz łowimy tamtą rybę, która była za bardzo dużo. Będziemy wtedy milionerami. Światła nie potrzebujemy, bo ona była gdzieś blisko.
Ona jest za bardzo dużo. Odpłacą nam się zyski. Mamy na razie 1 milion. Więc pa, pa, widzowie. Kładąc ją, zakończam ten odcinek. Na widzowie.